Dobry wujku. Dwa kotki przed chwilą były, to chyba twoje, co?
Siemanko. Nie, to są sąsiadki.
Sąsiadka, ale ty masz też kotki, nie?
Trzy.
Trzy. <laughs> Jak tam, tęskniłeś ty trochę?
No jo, nie?
Dwa ty, o, no jo, nie? Tak żeś powiedział, wiesz, nie? Zobacz, co ja tu mam.
Się odpocząłem od ciebie.
Odpocząłeś ode mnie, od zrzędzenia. Zobacz, co ja tu mam, wuja. Zobacz, wuja, co ja tutaj mam. Dostałem, na razie dostałem to na przetestowanie. Jak nam się będzie podobać, wujek, to będziemy sobie, kupimy sobie swój. Wiesz, co to jest? Czy nie? Trzeba trochę coś na tym kanale zmienić chyba, co?
No, magneso.
Magneso, ale ten magnes... <laughs> Ale to jest magnes, który przyciąga, nie? To ten, co ty miałeś na gwoździe, nie?
No i na haczyki, nie?
Na haczyki, no. Ten to ciągnie, to jest F300.
O.
Pożyczony od Adriana. Także Adrianku, bardzo dziękujemy za pożyczenie.
Tak.
Zobaczymy, jak on nam się sprawi, jak nam się spodoba.
O.
To my sobie po prostu też taki kupimy. Mamy linę, mamy rękawice, ale rękawice trzeba jakieś jeszcze inne załatwić, wiadomo. Także będą zmiany trochę na kanale. Wujek aż odrzuca, co? Zapachy wsi. Pło. Masakra, nie? Pło. Poszedł ostro po mistrzostwo. Co zapomniałeś? Co zapomniałeś? Moneciarki. Ja myślę, że zostaw, nie musisz się wracać dzisiaj po nią. <laughs> Wujek, nie musisz się dzisiaj po nią wracać. No dobra. To zaczynamy. Miejscówkę już tutaj widzicie, jaką dzisiaj będziemy robić. Po kukurydzy. Czas, żeby się z wami przywitać. Także witamy was ponownie z wujkiem na kanale Artur GT. Siema wujeczku. W kolejnym odcinku, kolejne wykopki, kolejne poszukiwania. Miejscówkę już widzieliście względnie, żeśmy tutaj chodzili w zeszłym roku, no ale generalnie nie ma gdzie, wujek, nie? Żeśmy pobjeżdżali. W sumie to nie ma czasu, żeby pojeździć, coś poszukać, bo te dni się stają coraz krótsze, dlatego tak dzisiaj znowu taki niedzielny wypad pourlopowy mój. <laughs> Wujek się śmieje, trochę głos zmieniony, ale to mutacja, wiadomo. <laughs> Nie no, gardło boli, a wiesz, wujek, to jest zmiana klimatu to robi, nie?
Tak, ja wiem.
Tam gorąco, 35 stopni, tutaj w sumie jest też ciepło, bo jest chyba z 15-16 stopni, także ta pogoda też nie jest wcale najgorsza. No dobra, to słuchajcie, zaczynamy. Co nam tu wyjdzie, to wiem, że tu srebro wykopałem chyba tutaj, nie? Jakoś tak. No, jakieś srebro kupiłem, wykopane było, także coś tutaj wychodzi, no zobaczymy. Dobra, ruszamy, nie przeciągam, miłych nowych widzów oczywiście zachęcamy cały czas w weekend do tej subskrypcji, do naciśnięcia tego dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Startujemy, miłego oglądanka. A ja już mam fajny fancik. <laughs> Plombę chyba. Przynajmniej tak to tu mi wygląda. Oczkaj tutaj.
Pierwszy fan po 2 tygodniach. Ale ci powiem, wujek, miałem ciśnięcie pokopać, wiesz? Taki głodny byłem po tych 2 tygodniach wykopek, tych sygnałów. <laughs> Wujek się śmieje, ale taka jest prawda. Kto chodzi z wykrywaczem, to wie, że to jest bardzo wciągające hobby. I chwilę się nie pochodzi, to już taki głód się wykopkowy robi. No nie mówię, żeby codziennie chodzi, bo to głupota albo co drugi dzień. Dla mnie to jest totalna bzdura. Kto chodzi, no to serdecznie go pozdrawiam, bo naprawdę można się tym najeść. A tak, raz, dwa razy w tygodniu, ewentualnie, no już takie maksymalnie 3, no ale takie codziennie chodzenie to jest dla mnie choroba. No dobra, słuchajcie. Plombunia wlatuje. Co ona tutaj ma? No taka jest, taka już jest ta plomba, powiedzmy, przerobiona. No ale jest tu z tyłu gwiazda. No dobra, pierwsze znalezisko zostaje zaliczone, nie będę się rozwodził, bo nie ma do końca nad czym, jest plomba. Chociaż te plomby generalnie nie są jakieś datowane. Jakieś daty powinny być, to człowiek by był szczęśliwszy, bo wiedział, z jakiego to jest okresu. No dobra, koniec nawijania. Plombę oczywiście zabieramy do torby. Pierwsze takie znalezisko i lecimy dalej. Już wuja mamy, nie? Most. Tu by też porzucał, czemu nie, kurde, a może nóż widelec. Wiesz, on tu taki, ten most widać, że on tu taki samoróbka jest, nie? Ustawiony jest taki, no ale ty, spróbować można, nie? Powrzucać. <laughs> To miejscówę mamy pierwszą. Jeszcze mamy parę miejscówek już znalezione generalnie, ale daję po tych uszach w te masakra. No zobaczymy, co tutaj będzie, nie? Trochę takie w miarę wyrównane. Zobaczymy, co tu będzie luz. Ja grubo dzisiaj, co? No ja mam plombę. Fan dnia na razie. A ty masz co? Patrz, co to jest. Pokaż to. O, flakonik.
Coś tam było, nie?
Nitrogliceryna, wujek. <laughs> No, cyjanek, ja.
Cyjanek.
No ja, no co? Do zębów i gryź. <laughs> Nie, ale tam fajne to miejsce, ten mostek. Tam możemy spróbować trochę. No wiesz, my fachowcami w rzucaniu magnesem nie jesteśmy, no ale gdzieś to trzeba się nauczyć, gdzieś to trzeba porzucać. Mamy generalnie kos kolejowy fajny u nas.
Jak na rybach, nie?
<laughs> Jak na rybach, jak na wykrywaczu. Dobra, bo jak idziemy z tą nierówną walką, bo tu naprawdę, nie wiem, te miejscówki jakoś tu są dziwne, tu po prostu nic nie ma. Znowu jak tam, chęci brak, nie? <laughs> Dzisiaj nie jest ten dzień, ale słońce jeszcze jest, nie?
No to jeszcze jest, także pochodzimy.
<laughs> Się przebija gdzieś tam, nie? Ale dzisiaj tak taki rekonesans, zobaczymy, do której godziny tu można w ogóle pochodzić, bo to się teraz szybko, za tydzień zmiana czasu i w ogóle.
No.
Dobra, idziemy, nie będziemy tutaj gadać.
No.
Tam nie było nic. <laughs> Idziemy pod tą stodołę, tam to można jeszcze coś znaleźć, mam nadzieję. No, tylko weszliśmy na pole. Ja mam chyba kawałek jakiejś klamerki, a wujek ma monetę. Idziemy zobaczyć. No, to się ruszyło, wuja. To pole jest takie ciężkie, nie wiem, to ciężko określić. Co? Nie świruj.
Ja nie wiem, ale chyba wygląda.
Jo? Pokaż.
Kurde, dostało, ale...
Dostało? Pokaż.
O panie kochany, ale żeś wywalił. O god, ej. O Boże. No powiem, ja to widziałem. Chyba ile ten wujek kanał ja mam? 4 lata?
No.
Tych ze 2 lata chyba najgrubsze srebro w tej chwili zostało wykopane. Ja takiego srebra jeszcze nie widziałem. Jest chyba grube, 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 bardzo grube trafienie. Srebro jest to na bank. <laughs> Kurde, wuja, zaś zaszalał teraz. Wujek się śmieje, ja się śmieję. Gruby strzał, wuja. Jak ja myślę to, co to jest, nie? Ty nie widzisz pewnie za dobrze, nie?
No nie.
No dobra, nie trzymamy was więcej. Ja pierdzie.
Co?
Srebro, nie?
No.
Stare srebro. I to takie naprawdę stare, wujek, nie? Ale chyba żeś to ty, o kurde, zobacz ty. Ja pierdzielę, ty, co za dzień, nie? <laughs> Masakra. Chodzimy chyba z dobrą godzinę, myślimy, a może gdzieś indziej pójdziemy, a to i zobaczcie, jeden pierdyknik. No jest trafiona ta moneta, ale to jest srebro i to jest dosyć stare srebro. No dobra, czyścimy. <laughs> Wuja, brawo, gratuluję, bo jest to na pewno grube srebro. No dobra, czyścimy to. Co wuja, gratuluję, bo jest grube srebro. Najstarsze chyba, nie, najstarsze nie jest trafione, no ale jest kawał srebra. Szkoda, że pęknięta ta moneta. No oczywiście do wyczyszczenia magicznymi ołóweczkami, które dostałeś w prezencie od Adiego.
Dziękuję, Ali.
No i lecimy z tą monetą. Jak widać u góry, 1566 rok. Moneta jak najbardziej do namierzenia przez nas, no ale to niestety chwilę może potrwać. Co, masz ochotę, wujek, się pobawić, poszukać, co to za jedna moneta?
No, w domu.
Ja myślę, że tak. Tak jakieś o, teraz będzie lepiej. Jakieś takie lepsze przybliżenie tej monety zrobimy. U góry macie tutaj 1566 rok. No pęknięta jest, no ale to nie, już nie ty trafiłeś, ale jak ją wyczyścisz, ona będzie ładna ta moneta.
Mm.
No to wuja, żeś poszedł po całości. Trzeba tylko namierzyć, co to za jedno. Oczywiście jak namierzymy, to zdjęcie zobaczycie w całości tej monety pięknej. No i co, wujek, zostaje ci pogratulować po raz 10.
<laughs> Dzięki, dzięki.
Pokaż twoją radość jeszcze, tą monetę ładną.
A jest.
O, no dawaj, jeszcze raz, dawaj, dawaj.
No.
<laughs> No, a nic z tego nie zapowiadało, nie?
Nie.
Normalnie taki niemrawy dzień jest dzisiaj. Generalnie na tym polu żeśmy raz, dwa byli tutaj generalnie. Nigdy, ja też miałem srebro tam wykopane, tam coś tutaj było, no ale... Wujek, to żeś poszedł po całości. <laughs> No dobra, słuchajcie, lecimy dalej po kolejne srebro. Tam na mnie też coś czeka. Już widzieliście na samym początku tego urywku. Jakaś kramerka chyba, tak mi się wydaje. <coughs> Okej, będzie to klamra. Najprawdopodobniej jakaś tutaj wehrmachtowska, jak mi się wydaje bynajmniej. Jakaś taka zapinka chyba bardziej.
No dobra, słuchajcie, no nie będziemy się na tym rozwodzić. No chyba będzie jakaś tutaj klamra, zapinka, najprawdopodobniej Wehrmacht. Oczywiście nie jestem znawcą tych wszystkich klamerek, także jakbym się mylił, poprawcie mnie i powiecie dokładnie, od czego to służyło. Ja oczywiście do tego też w domu dojdę, a was zapraszam oczywiście do zabawy. No i tyle. Także wujek swoje trafił, ja swoje trafił i idziemy dalej tutaj szukać kolejnego srebra. Znalazłeś już ją? Pokaż. Pokaż.
Zobacz.
Tak, to jest ta moneta. No.
No idę.
Co to jest? Genuine Elizabeth pierwszy Tudor Hammer, czekaj. Hammered Silver, kurde, to jest jakiś echte.
No to nie idzie.
Nie idzie tego powiększyć.
No to.
No weź zobacz. Od razu widzowie zobaczą. Nie, to jest jakiś fragę. Weź to cofnij. Od razu widzowie zobaczą. A, pokaż tą monetę.
No tu też tak.
No, tu jest pełno tych monet. No, to jest ta 1566. To będzie ta moneta, no. Itzy, itzy. Queen Elizabeth, królowa. Co to kurde jest? To będzie ta moneta, nie?
Mhm.
Nie, no to chyba to nie będzie. Czy to będzie to?
Queen Elizabeth.
No kurde, to są jaja. To jest angielska moneta, ej.
No.
Pokaż mi tą monetę.
To będzie ta, zobacz. Zobacz ten też ten herb. Jest że pomo, coś tam.
Weź drugą stronę. Kurde, ale zagadka, byśmy tu to może być jakiś, nie wiem, Zidba i Sixpence. Co to jest za moneta? Ale to by tak tutaj wyglądało, nie?
Mhm.
<laughs> To by były jaja, ej. To byśmy tu hammera, może to jakiś hammer, ja się w ogóle na tym nie znam, ale wiem, kto się zna. Musiałbym zadzwonić, Queen Elizabeth. Słuchajcie, nie będziemy myśleć, zabawiać się tutaj. Czego sensu dzwonię do Zoltana Odkrywcy, do Irlandii. On się na tych monetach na pewno zna, także jestem ciekaw jego reakcji. A ją zobaczycie oczywiście za chwilę, <laughs> także dzwonimy. Niestety Krzysztof nie odbiera. Wysłałem mu to zdjęcie, także czekam na jego reakcję, ale chyba będzie angielskie srebro, Queen Elizabeth czy coś takiego, bo tam mi się coś tam też już zaczyna pojawiać, także mamy chyba grube trafienie, to jeszcze zwłaszcza na naszych terenach. Wujek, my idziemy dalej.
Tak.
Jak Krzysztof się odzywa, zaraz będziemy świętować, ale mi się wydaje, że będziemy świętować. I tak świętujemy, bo mamy srebro.
Tak.
Zabieraj.
A mówiłem, że dzisiaj będzie srebro.
<laughs> Idziemy dalej. Jeszcze masz dwójkę?
One w ładnym takim stanie wychodzą, nie? Te dwójki, zobacz.
Pokaż. No, też w fajnym stanie dwójeczkę.
Waffenole 1871, nie? Ale srebro rozwala system, nie? Ja mam prawie rozładowaną baterię, także ja nie wiem, czy w ogóle, ja w ogóle sygnałów nie mogę jakichś namierzyć. Nie wiem, czy to ta, no kiedyś generalnie jest tak, że w tym Deusie jak ta bateria już jest na wyczerpaniu, no to on już jest, nie jest naprawdę do chodzenia. Także moja kariera chyba się dzisiejszego dnia skończy. No fajna monetka wuja. Aha, wuja pieści, to srebro pieści. No do wyczyszczenia, wiesz o tym, nie?
Mhm.
Queen Elizabeth, tylko pytanie, czy to jest szkocka, irlandzka, czy angielska. Bo to z Zoltankiem, oczywiście Zoltanka serdecznie pozdrawiamy.
Tak, tak.
Mamy to wyczyścić i mu to wysłać, on nam to namierzy. No dobra wuja, kurde, no fant dnia, strzał dnia, strzał dnia, strzał miesiąca, strzał tego roku, ja myślę. Chyba, nie?
No.
No bo jest konkretne srebro, jeszcze tym bardziej angielskie, gdzie nie jest spotykane na naszych terenach. No dobra wujek, co? Chodzimy dalej jeszcze trochę, no zobaczymy, co tu się jeszcze urodzi. No mówię, ja mam baterię kompletnie na wyczerpaniu, nie sprawdziłem przed wyjściem, 2 tygodnie stał. Także ta bateria naprawdę ledwo zipi, nie wiem, czy to w ogóle coś, nie wiem, ale generalnie mi się wydaje, jak on jest naładowany, jest taki stabilniejszy i on lepiej pracuje, a taki przy końcówce baterii on zaczyna tam już coś się z nim dziać.
Myślisz?
Tak mi się wydaje, to nie pierwszy raz, jak już mam końcówkę baterii, także nie wiem, czy ten Deus coś tak ma, czy nie ma.
Może na mniejszych obrotach.
Co ma? Mniejsze obroty, bo ty też nie naładowałeś i zobacz, jak pociągnął konkretnie.
Tyle prądu nie ciągnąć.
No dobra, słuchajcie, idziemy dalej, zobaczymy, co nam tu się jeszcze uda znaleźć. Zmieniamy trochę miejsce. Tam generalnie tu żeśmy wujek nigdy nie chodzili, tak nie? Tutaj. Idziemy trochę tutaj na dół, pochodzimy, zobaczymy. Tymczasem po drodze wlatuje, chyba będzie żołnierzyk ołowiany, tak mi się wydaje. Ale fajne jest to, że on ma podstawkę. <laughs> Rzadko kiedy się zdarza, żeby żołnierzyki się trafiały całe, a ten najprawdopodobniej będzie cały. Także czyścimy. Zobaczymy, co tutaj za piękny żołnierzyk wyjdzie. No i mam po czyszczeniu, słuchajcie, kurde, kompletny żołnierzyk ołowiany. No to się naprawdę rzadko kiedy zdarza. Myślałem, że coś będzie miał trafione, ale nie, jest kompletny jak widać. Także naprawdę cieszy, armia się powiększa, jest naprawdę <laughs> niemała. No dobra, zabieramy. Idziemy dalej, tutaj na dół pochodzimy, wujek już poszedł, zobaczymy. Tu już generalnie żeśmy nigdy nie chodzili, może tu się coś uda wykopać. Ej wujek, czy jest twój dzień chyba, co? Na oko coś znalazł. Idziemy zobaczyć. No dzisiaj jest ewidentnie nie mój dzień, naprawdę tragedia. Nie wiem, czy to po tym urlopie za dużo maju było albo co. Nie ta forma, no ale <laughs> fanty są, to muszą być, entli. Co to jest?
No moneta, nie?
Nie?
No zobacz z drugiej strony, tam jakieś napisy są.
Co ten mi tutaj daje, wujek?
<laughs>
A ty widzisz dobrze?
No ja tam...
Co ty mi kurde dałeś? Zobaczcie, co mi przyniósł.
No kawałek monety, nie?
<laughs> A ty tu napis jakiś widzisz?
No tam jakieś są kropki, coś tam, czy nie?
<laughs> No nie wiem, no wujek, ja to doczyszczę, no ale z twoim wzrokiem chyba coś się psuje, bo się ciemno zaczyna robić. Wujek mówi, że ma monetę. No jest to moneta, ale to jest zwłoki monety. Wujek się cieszył, jakby normalnie 6 sreber znalazł. Jest to Heller. Heller Scheide Munce najprawdopodobniej, ale no stan, tragedia wujek. No dobra, wujek, masz w swojej kolekcji, weź sobie ładnie witrynkę to. <laughs>
<laughs>
Albo daj, nie wiem, kotom do zjedzenia. <laughs> Kurde.
Ale jest.
No dobra, fajnie, fajnie. Naprawdę jest fajnie. <laughs> Zostawiam to bez komentarza. Zostaje uratowany. Wlatuje jedynka dolfowa. Ta z tego nieszlachetnego za bardzo kruszcu cynkowa. Bita w czasie wojny, no ale jest pierwsza krągłość, słuchajcie, po 3 godzinach chodzenia. No wujek ma, naprawdę jest super zadowolony. No ja niestety słabo dzisiaj, no ale nie zawsze będzie ładnie, pięknie. Także cieszymy się z tego, co jest. Do czegoś fajnego dokopałem, ale wyciągniemy to razem. Słuchajcie, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Jak jakaś klamereczka. O, cyk. <laughs> Cyk, cyk, cyk. Co my tu będziemy mieli? Ja, klamerkę. Klamerkę. Nie wiem, czy to jakaś konina, czy coś. No, ale znalezisko jest znalezisko przy tej mojej biedzie dzisiejszej. To i taka klamereczka cieszy. No dobra, słuchajcie, zabieramy. Trochę tutaj pochodzę teraz tutaj z tej strony. Ta ziemia tu jest strasznie okrutna. Każdy fan, który się wykopie, wygląda jak zwłoki. No to też wcale nie lepiej wygląda. No ale jest kolejne znalezisko. Deus padł. Pierwszy raz mi odmówił posłuszeństwa, no ale nie pamiętam, kiedy go ostatni raz ładowałem, naprawdę. Nie spojrzałem <clears throat> przed wyjściem, czy jest naładowany. No niestety, wujek tam jeszcze ostatnie dołki kopie. Gdzie on jest ten mój wujek? Tam gdzieś daleko. Ostatnie dołki kopie, także podsumowanie moje wygląda tak, no chyba jeden z najsłabszych moich wypadów, ale jest ważne, że jest pochodzony. Miałem chęć pochodzić po 2 tygodniach przerwy, naprawdę. Człowiek ma ciśnienie, żeby pochodzić. Słuchajcie, żołnierzyk ołowiany, fajny, bo kompletny. Klamra wehrmachtowska, jakieś zapięcie najprawdopodobniej. Jakiś hak może, nie wiem, ale najprawdopodobniej będzie to Wehrmacht, ale jak już mówiłem, nie jestem pewny na 100%, piszcie w komentarzach. Tu mamy też klamerkę, jakaś koninka może być albo co innego. Plomba, jedna, jedyna <laughs> na dzień dobry, którą wykopałem. I tu mamy <laughs> monetę, która mi praktycznie dzisiaj wypad uratowała. Jeden fening adolfowy, bity w czasie wojny, bo z cynku było oszczędzane. No dobra, słuchajcie, czekamy na wujka.
Czekamy na wujka, zrobimy jego podsumowanie i będziemy się z wami żegnać. Gdzie? Wuja. Król polowania dzisiaj, żeś trafił. Nie ma co gadać.
No.
Nie ma co gadać. Tam coś mówi, że też trafiłeś jeszcze z tyłu.
Ja to to.
No, zwłoki, ta ziemia tragedia. Tutaj na dole, ten tutaj jest taki spad na dół i tam. Ta ziemia jest tragiczna. Wuja, dawaj te swoje skarby. Ja już swoje podsumowanie zrobiłem. 5 rzeczy miałem. 5 czy 6. Zostawiam to bez komentarza. Deus rozładowany. <laughs> No to daję. Wuja pokazał te monety, które wykopał tu na dole. No ziemia dramat. <laughs> Zresztą jak po fantach widać, masakra. To są dwie dychy cesarstwo niemieckie. No i tutaj ten ogryzek dramatyczny.
A co przyszło?
Pokaż, co to jest. To jest Weimar, nie?
No,
Trzymaj te twoje skarby, wujek. To jest jedynka z Weimaru. No ale zalepiono, no do wyczyszczenia, nie? Jedynka Republiki Weimarskiej 1931.
no.
Tu mamy to cesarstwo. A ty oprócz monet masz coś jeszcze w ogóle znalezione, czy nie? Ja nie wiem, ty jakoś, nie wiem, masz tego chyba Deusa swojego nastawione, gdzie on jest, ten diabeł. Ty masz go nastawione. Tu jeszcze dwójeczka. No i tutaj królowa, bardzo rzadka moneta. Żeśmy tutaj porozmawiali, już się żeśmy dowiedzieli, co to za jedna. George Elizabeth, coś tam, coś tam, Tudor, także Tudorow czy co.
Rodzina Tudorów.
Tudorów. Generalnie moneta jeszcze do sprawdzenia przez nas na spokojnie, do wyczyszczenia wujka. Ale to nie zmienia wujek tematu.
Tak.
Gratuluję po raz 10 dzisiaj.
Dzięki.
Fajne trafienie. Mówię, szkoda, że ta moneta jest trafiona, ale to i tak nie zmienia faktu, że jest konkretnie.
No.
Tym miłym akcentem będziemy się z wami żegnać. No ja dzisiaj taki słaby ten wypad, no ale mówię, miałem ochotę pochodzić, pochodziłem. Nie chodziło mi tu o hanty, o się z wujkiem spotkać, pogadać, poświrować.
Tak.
Magnes mu pokazać. <laughs> Tak mu pokazałem, że już mu ławkę nawet przyciągnęło. Położył na metalową ławkę i ławkę przyciągnęło z ławką razem. Także widzisz, wujek, magnes konkretny się nam trafił. Musimy go sobie przetestować. Jak będzie fajnie, to kupimy sobie też taki sam. Będziemy chodzić na magnes. Generalnie mamy tutaj też trochę tych terenów takich. Mamy taki most kolejowy jeden. No tutaj ten mostek, no ale tutaj to wiadomo, tu możemy wejść sobie tam, nie wiem, pouczyć się tym rzucać. Generalnie tam nie ma co do nauki, bierzesz magnes, rzucasz i koniec, nie? <laughs> No dobra. <coughs> Kurde, będę chory po tym moim, kurde, urlopie. No dobra, a wam jak się podobało, wiecie co macie zrobić. Łapeczkę do góry, pamiętajcie, cały czas nowi widzowie, wujek, o czym?
O subskrypcji.
O czym? O czym?
Subskrypcji.
No jeszcze o czym?
No o tym tam.
<laughs> O tym tutaj, o subskrypcji. Może o substancji.
O substancji.
O subskrypcji, o naciśnięciu tego dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I co, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hejo. <laughs> Wuja dzisiaj <laughs> substancja.